Dobra.
O, siedemset dwadzieścia jest pasi z tej odległości.
Dobra, odpalam. Odpalam gierkę. Continue. Continue. Zrobiłem taki... Okej. Z dziewiątego. To z wczoraj. Z dwudziestej drugiej? Co o dwudziestej drugiej robiłem? Okej.
<laughs> Grałeś się w Zeldę.
Kurde, chyba nie wiem, lunatykowałem.
<laughs>
Znaczy nie, o dwudziestej drugiej to ja chyba... A, dobra, bo ja włączałem Xenoblade później. Okej, bo ja, wiesz co, o dwudziestej drugiej oglądałem konferencję Microsoftu i, i może to przez to coś tutaj się by działo takiego.
O,
To mogło tak być. Czy moim założeniem jest to, że chcę, żeby ta gierka, kurde, działała. Żebyśmy ją przeszli, kurde. Dobra, i tak.
jest generał.
Y o, jest i generał. Oh my god, generale. Oj, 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 tylko proszę cię, kuchwa, bez... O, bez ja nie ja staram się bez wulgaryzmów, ale jak ja widzę, jak ty cały czas te same błędy popełniasz, to ja nie wiem. Nie wiem, czy to prawda, ale kolega powiedział mi, że można już kupić, albo za chwilę będzie można kupić Dying Light, betę Dying Light dwa. A jeżeli betę będzie się dało kupić? No nie wiem.
Patrz po drzewach, zbieraj jabłka, nie? Bo bardzo ważne.
A, jabłka bardzo ważne. Dobra, dobra, dobra. Okej. A, no i, no i live'ika z zarzyna. No, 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 no. Git, git, bardzo fajnie. Okej, no to zmniejszam jakość.
Kurwa, zacina.
No to kuchwa zmniejszam, zmniejszam. Tnę koszta. Tnę koszta, kuchwa.
No, pokaż mapę.
Jakoś będzie dwieście czterdzieści p, byle żeby widzieć piksele, a później ja sobie to wrzucę na YouTube, jakoś tym razem może wytrzymamy to. Bo już jak się spotkaliśmy, to tak kurde nie potrafię powiedzieć sobie, okej, nie udało się. To jest ta jaskinia, w której się wszystko działo. Dziwnie wygląda. Mm.
No.
Ja nie wiem, czy da się Dying Lighta kupić.
Stąd przy...
Dying Light jest spoko. Mam nadzieję, że jak Dying Light wyjdzie, to, to ten, to będzie dobra gierka. Zresztą wczoraj była zapowiedź, zapowiedź, może nie, dali datę premiery Cyberpunka. dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
Bierz wszystkie te kije. Zabieraj te kije z ziemi. Nimi będziesz walczył.
Ale mam pełno, pełno broni mam już.
Aha. Dobra.
Chyba że mam miejsce, dobra.
Pokaż mapę.
Dobra. Bierę. Gdzie jest mapa? Holy shit. A nie, tu tym się daje. Okej, zapominam. Mylą mi się gierki. Tak, e, oznaczyłem na mapie e, oznaczyłem na mapie dwa pozostałe e, te shriny, czy szranki, te świątynie całe podziemne. Myślę, że to jest chyba takie najważniejsze, żeby to zrobić.
No. No to leć tam na tą, na lewo.
Który kolor?
Żółty.
Żółty? Dobra, lecę na żółty. Jak tam wleźć teraz?
Może tędy na górę wlazę. To fajne w tej grze jest to, że mogę sobie wspinać się gdzie chcę, ale ogranicza mi energię.
No, z tą energią to uważaj, bo już nie raz zleciałem.
<laughs> Ja też właśnie. Jeżeli zapoda jakiś, jakiś temat. No generale, zapoda jakiś temat, dawaj, dawaj. Jak twoje wrażenia po cyberpunku zapowiedzi? O, właśnie. Generale, dawaj, dawaj. Tylko proszę bez ortu, błagam. Po prostu dostaję takiego, dostaję takiego, takiego raka głębokiego, rozsianego, że nie wiem. Um, dobra. No bo ja naprawdę nie potrafię, bo ja widzę, widzę te jebane już przez trzy i myślę sobie, no bez przesady, no. To nie jest jakieś trudne słowo.
O, zahacz, zahacz tą żółtą jaskinię. Od razu zrobimy questa i będziesz miał e, tego, orba.
Jaką jaskinię?
Tam to żółte na, wzgórzu, na wzgórzu.
A no to, to jest to właśnie to, co ja oznaczyłem chyba. Czy nie?
Aha, no dobra, to tam lecimy.
No, żeby te podziemia zrobić. Mi się wydaje przynajmniej. Chyba że oznaczyłem... O, tu jest zimno. Hmm.
A nie masz zbroi? Nie masz nic.
Nie, nie, to jest... Yy... Powiem szczerze, to, to jest moje hmm, półtora godziny grania. Tak mniej więcej. Może godzina. Półtora pewnie. Od samego początku. A ten zimny teren będzie ciężko. Nie pamiętam, jak to zrobiłem za pierwszym razem. Za pierwszym razem jakoś to tak oszukałem dziwnie. Powiem szczerze.
No to naokoło wtedy. Bo tam, e, chyba że znajdziesz półki skalne, to będziesz mógł się wspinać i odpoczywać.
Tak, ale zimno jest i tracę życie od zimna.
No ja już mam zaraz taką zbroję, że pod, pod wodospad podpływam.
O. A skąd zbroję wyczasnąć?
E, kurde, skąd ja ją miałem? W mieście tam gdzieś od kogoś.
W mieście, jak ja chyba w życiu jeszcze w mieście nie byłem w tej grze. <laughs>
Zbroję i możesz polepszać zbroję jeszcze w tych e, fontannach całych takich.
Jaki fontana? O czym ty do mnie mówisz?
Są takie fontanny, które, w których jest, ulepsza zbroję. Ale to dopiero później zobaczysz, to, to, to jeszcze nie.
O, żeby we mnie trafił kamieniem, gościu. O, tu jest zimno? Serio? O, fucking, jest zimno. No, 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 no. Nie, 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 dawaj cieplej.
Znajdź ognisko i zapal pochodnie, biegnij z pochodnią, to będzie ci cieplej.
Tak? O mój Boże, ta gra jest tak kurde logiczna, że aż mnie to przeraża.
No.
Dobra, idę. Zrozumiałem tą aluzję.
Jak nie masz ogniska, a jak nie masz ogniska, to z, z ekwipunku kawałek drzewa i kamień na iskrę i metalowym mieczem i wtedy zrobisz ognisko.
Chodź się bić, chodź się bić, gościu.
Nie bij się tym mieczem, tylko patykiem, zmień broń.
Nie mam gorszej broni niż to.
Jak nie masz?
Naprawdę.
Poszukaj.
Mam oko, ale to do gotowania raczej będzie.
Pokaż bronię, jakie masz. Na szybkim dostępie tam.
Same fajne bronie. Tego liścia nie użyję.
O tu, no i teraz jedziesz tam na, na samym początku, masz pochodnie, dam to, to, koroklif, to zostaw na łódź. E, no to wal tym, e, e, oszczepem. Albo, albo tą, e, e, no, nie pochodnią, pochodnie będziesz potrzebował później.
Hmm. No chyba siekierą wezmę.
Weź topór. Topór weź, no.
Fuck, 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 fuck. Kula mi spadła.
Topór, topór, gdzie jest trzy, no. I zetnij drzewo, weź jakiś opał ze sobą, bo tam zimno jest.
Ja pierdzielę, serio mam, mogę... Co? O wow.
Zetnij drzewo i, i potem weź ten opał.
O wow. O wow. Ta, ta, ta gra jest... O wow.
I teraz jeszcze raz musisz to przywalić, żeby to rozdrobnić.
A mi ucieka.
Tą kłodę, tak, tak porządnie przywal.
Dobra, i co z tym opałem? Co mogę robić z tym opałem?
Zrobić ognisko albo potrzebujesz na jakieś, no.
Ale co, mogę położyć to drewno na ziemi, czy co?
Kładziesz to drewno na ziemi, na to kładziesz jakiś kamień, który daje iskrę i walisz to metalowym narzędziem.
A skąd mam ten kamień wyczasnąć?
No, musisz jak, jakiś głaz znaleźć i tam będzie jakiś opal albo coś, co daje iskrę, nie?
Pierdolę, ta gra jest jakaś psychiczna.
Czasami znajdziesz jakiś amber.
Ta gra jest psychiczna.
<laughs>
Ta gra jest kompletnie psychiczna, naprawdę. Gra jest kompletnie psychiczna. Kiedy ja muszę...
Pokaż mi do góry, gdzie jest ta, ta, ta lokacja. Spójrz się do góry.
Chciałem do góry się spojrzeć. Obok zaraz, obok zaraz tego kościółka wielkiego, nie wiem.
Od, no ale tego kamienia nie rozwalaj, bo nie, szkoda broni. Jakieś mniejsze znajdź.
Nie no, szukam właśnie kamienia jakiegoś, wiesz, na razie. Tak w teorii. Widzę przede mną jakiegoś. Tam, jest, tam mogę pochodnie podpalić, ale nie wiem na, na jaki sens ma podpalać ko-, no, pochodnie za bardzo.
Kurde, wiewiórka.
Co mam roz...
Idź tam na dół, zobacz. Tam na dół idź.
Na dół? Tu znalazłem jakiś mały kamień w miarę.
No.
Jest dzik. No.
Ale z dzikiem to uważaj.
Tak?
Z łuka go, z łuku.
O nie, rzuciłem siekierą. Dawaj siekierę z powrotem.
Ale szarże zrobi. Siekierę wyrzuciłeś?
No takie tam problemy jakieś drobne z komunikacją.
Nie wyrzucaj narzędzi, zbieraj z powrotem.
Kić, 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 kić.
No bo to jest to właśnie, że z PlayStation na Nintendo i się walą guziki.
No. Nie chcę nic mówić, no ale walą się, bardzo mocno się walą, bo po prostu ja nawet nie potrafię, chciałem zapisać God of War, to cały czas anulowałem. <laughs> Bez przerwy anulowałem.
<laughs>
Anulowałem, anulowałem, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, aż już powiedziałem, a pizdu.
O, tam jest, widzisz? U góry. Wejdź tu, nie, nie, cofnij się. Okrąż tą skałę, tą wielką skałę okrąż.
Jest grzyb.
Cofnij się.
I na tej dużej skale tam masz jakiś kawałek e, e, jakiegoś metalu. Z drugiej, idź, obkrąż go, obkrąż.
Wyważę na niego.
No ale nie z tej strony, od drugiej strony wejdź na niego.
Dobra. No, zaraz będę z drugiej strony.
Od drugiej, od drugiej strony masz ten metal tam.
A to jest grzyb. Czy to jest metal? To nie.
Nie, tam jest chyba jakiś e, op-, opal będzie albo coś. Tutaj, no.
Nie, to grzyb jest, perfidny.
Widzicie?
Mushroom.
A to grzyb, grzyb jest, nie?
Hmm.
O.
Nie, to też jest grzyb. Dobra, wezmę go. Czemu nie? Może się też przyda, ale...
Grzyby są bardzo dobre, będziesz gotowa.
No właśnie wiem, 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 że w grze jest dużo, dużo gotowania, bo już kiedyś gotowałem w tej grze, rzeczywiście, to robiłem. Tylko że ja właśnie żyłem na, żyłem na tego pustelnika, czyli gdzieś tam łaziłem, coś tam robiłem, ale tak za bardzo nie wiedziałem, o co chodzi. No zresztą chyba ta, ta gra tak trochę działa, że się nie wie, o co chodzi.
No, ona aż zachęca, żeby się zgubić.
No, zachęcę to mało powiedziane, tu, tu się łatwo zgubić. Czekaj, czy ja coś widziałem tutaj, jakąś skrzynię? Mi się wydaje. Byłem tu. O nie.
Mm. Ale może zobaczyć no, po tych budynkach, poszukaj, coś tam będzie.
A tu chyba nic nie ma. Hmm.
Tu wszędzie zawsze coś jest.
No coś tam zawsze, zawsze mogę znaleźć, nie? To jest taka opcja. Chyba, żebym tutaj może wlazł na tą górę.
A para, paralotni nie masz jeszcze, nie?
Nie, nie, właśnie muszę to odblokować. To jest właśnie to... Po to muszę te, te jaskinie odwiedzić podziemne, żeby odblokować dopiero e, paralotnie.
No.
Paralotnie? To jest, to jest paralotnia?
No to lecimy do tej jaskini, ona jest tam u góry.
To jest bardziej ten, chyba jakiś...
Weź.
Jak to się nazywa?
A weź się spójrz do góry tam. Ona tam.
Na tą górę muszę wleźć, ale tutaj chyba mogę się wspinać po prostu. Pamiętam, że to chyba tak było.
No ale spójrz na tą górę, daj mi tam oblukać. O właśnie. A widzisz, tam są półki skalne, tamtędy możesz iść.
No, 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 wiem, wiem, wiem właśnie. A tu jest taka fajna metoda, że mogę sobie rozwalić to drzewo i wtedy mam przejście na drugą stronę.
O widzisz. Uważaj na dwóch świniaków.
A. Okej. Świniaki niemyte.
Yy, weź, wybierz na nich jakiegoś patyka, jak masz. Korolif, zabierz go, bo go potrzebujesz, żeby łódkę napędzać.
E, mam jeden.
Dobra.
Dobra. Tum, tum, tu, tu, tum, tum, tu, tu.
Nie pchaj tego, tylko przejdź.
O, chodź mały.
O, jabłka są, dobra, zawal, ty, weź ich tam, zniszcz. L dwa naciśnij ładnie za tego. O, chęcie. Nie daj mu krzyczeć, nie? Bo jak on będzie krzyczał, to przyjdzie nowy.
<laughs> Będzie Krzysia, to przyjdzie nowy.
Mhm.
<laughs> O, dzida. A ta dzida była fajna, nie? Chyba.
Zetnij to drzewo, to by szybciej te jabłka pozbierasz. <laughs>
Mm. No ja w sumie. Opał też się przyda.
No i tym właśnie wal na początek, jak masz słabą.
O, jabłka są, super. Muszę zrobić w ogóle ten, jak to się nazywało? Te pieczone jabłka czy coś. Czy grałem kiedyś w Game World?
No bo pie pięć jabłek jak wrzucisz do kotła, to masz e, dobrą miksturę.
Nie wiem.
Znaczy się dobry obiad, który oddaje ci tam chyba siedem serc czy dziesięć.
Uuu. Ja nie mam tyle. To po co mi?
No ale to, to jest najszybszy i naj, najlepszy do zrobienia posiłek.
Z jabłek, kurde, kto jadł?
Potem jeszcze marchewkę. No marchewkę zbieraj, nie?
Ktoś jadł, kurde, to jakby jabłecznik jeść, kurde, na ten, na obiad.
Grzyby.
To też bez sensu trochę, nie?
<laughs>
Hmm.
Tu robisz chyba jakiś mus, który ci tak... E...
Mus robi, no ja mus robię, ale bez cukru to zdrowy, nie? Ej, co on?
Grałeś kiedyś w Cube, w Cube World?
Co? Nie, właśnie nie grałem nigdy w tę grę.
Taku?
To znaczy, Wojciech, co to za gra w ogóle jest?
Nie wiem, nie wiem właśnie też, co to za gra. Opowiadaj, Wojciech, co to za gra?
Właśnie, może coś jakaś tutaj... No na lewo, na lewo, gościu. Dobra. Okej, on tak skacze. Jak się odrywa od, od, od skały, bo mi tak ślamazarnie idzie coś.
Eee, trójkątem.
Ja pierdzielę. A trójkąt gdzie jest? Tak na, na tym padzie nie ma trójkąta.
No, no, no u góry, kurwa, tak jak, tak jak na padzie byś patrzył, to trójkąt. <laughs>
Tak już na padzie patrzył. <laughs>
Ja mówię, bo ja nie znam się na tych oznaczeniach, ja mówię L jeden, dwa, trójkąt, kwadrat, krzyżyk, bo to pamiętam gdzie jest.
Ja, ja, dokładnie, ja tak samo, ja tak samo mam. Dobra, trójkąt. Nie, on trójkątem się skacze. Nie, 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 trójkątem się...
Trójkątem się odrywasz od ściany też.
Jak? No, o bardzo się oderwałem, no.
No, naciśnij to.
Dzięki. Oderwałem się w chuj. W chuj się oderwałem.
Musisz ją. Albo kółko.
Albo kółko.
O ja.
W chuj się oderwałem, Łukasz, wiesz? Tak się w chuj oderwałem, że aż o ziemię zajebałem.
Mówię ci, że trójkątem się chyba. Kurde, nie mam przy sobie konsoli, to to sprawdzić.
No trójkąt jest u góry, no to trójkąt, kliknąłem trójkąt, trójkątem się skacze. Czy trójkąt nie jest u góry?
X-em się skacze.
A gdzie jest trójkąt?
No jak masz pa na padzie oznaczenia od PlayStation?
No tak, X na dole, u góry kółko, no u góry trójkąt.
Jakie u góry jest trójkąt, X na dole, po lewej stronie masz kwadrat albo kółko, nie pamiętam.
Dobra, może nazywamy tak.
Wiem, że X...
Nazywamy to tak, górny przycisk, dolny przycisk, lewy przycisk, prawy przycisk.
Dobra, no to wejdź na drzewo i spróbuj górnym przyciskiem zejść.
<laughs> Dobra.
No teraz to już musisz ich rozwalić. I pamiętaj, że jak czerwony księżyc zejdzie, to wszystkie potwory, których zabiłeś, wracają do życia.
O wow. Jakie info od Boga, naprawdę.
No. Mi już trzeci raz wraca.
Ale jak zginę, to też wracają, czy nie? Czekaj, miałem na drzewo wleźć, zapomniałem o tym. Są te jabłka na drzewie znowu?
To możliwe, żeby, że był czerwony księżyc już.
Ej, czy ja tracę wszystkie przedmioty wtedy? Jak ginę? Które zdobyłem już?
No. Jabłka, jabłka.
Chwila, ja chcę sprawdzić ten trójkąt, no. Wchodzę do góry, teraz...
Naciśnij trójkąt. Górny naciśnij.
Nie no, trójkąt... Nie no, B się schodzi. B się schodzi. Czyli B, czyli dolnym.
A, B się.
No, B się schodzi, dobra.
Aha.
Okej, dobra. No widzisz, tam się skacze, kurde. Trójkątem się skakało, dlatego tak odskoczyłem jak, jak wariat.
Aha. Dobra, B. A ten trójkąt jak się nazywa?
Trzeba.
A, tak? Nie, A to jest kwadrat.
Trójkąt to X.
X, aha. A na dole co jest?
Ja pierdzielę, a na dole jest B.
Aha.
<laughs> A po prawej jest A. A Y jest po lewej.
A Y jest, dobra.
Zarąbisty pad. To jest jakby trochę poodwracali ten. Poodwracali przyciski, które miało Xbox chyba. Czy ma Xbox? Ale Xboxa nie używam, więc nie pamiętam już, ale...
No i w Xboxie to jeszcze tak nie było źle.
Jakoś...
<laughs> Ale tutaj to jest masakra. Ale z jednej strony dobrze, bo wiele razy bym się pieprznął i kupił coś, a tak powolniłem przyciski i wyszłem.
Spadłem na dół. Pikselowy Minecraft z bossami. No, okej, dobra, już wiem, że nie jestem zainteresowany tym Cube Worldem. Ale zapowiedzieli wczoraj nowego Minecrafta.
Ksylowy Minecraft, kurwa.
Minecraft Dungeons. Czyli tego...
Czemu oni nie zrobią Minecrafta, nie? W takiej dobrej grafice. Na, na, chociażby na, na engine.
No bo chyba na tym właśnie polega ten sukces, że on nie ma ładnej grafiki, wiesz? Mi się zdaje.
No, jak sukces? Próbowałem w niego grać i to mnie już tak, tak jakieś tak.
Ej, jak sukces? Sprzedali ponad dwieście milionów sztuk? To jak nie jest sukcesem? Jak to nie jest sukcesem, to ja nie wiem, co jest sukcesem.
No jo, sukces, no ale dla mnie to coś jakieś takie ta gra. Nie wiem, nie wchodzi mi. <laughs> Minecraft. No, zaczęło lagować.
Aha.
Muszę zmniejszyć.
Nie, nie, to ty nie zmniejszaj, bo to bez różnicy, to z mojej strony, wiesz? Moja wina jest. To mi tam pogubiło. To nie musisz zmniejszać, bo to tak niewiele pomoże, bo to i tak z mojej strony.
Aha. No to wracam na siedemset dwadzieścia.
Będziesz wiedział, kiedy mi internet przerywa. Dobra.
Pamiętaj, że jak skaczesz po półce, to więcej energii zbiera ci, nie?
No, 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 no. Teraz gdzie mam wleźć?
Odpocznij.
O. Hello, hello, named Bibbles? Bibbles? Yes, what's up? It's all right. How are you? <laughs> Hello? It's, it's Polish stream, so it's uh, not so good to talk in uh, English.
Twitter?
Uh, na mikserze.
Mikser, mikser.
Bo ja mam ten, streama puszczam na YouTubie, Twitchu i Mixerze jednocześnie.
Oglądałem. Może dlatego ci się pierdoli, puść na jednym.
Nie, bo ja puszczam to przez inny serwer, nie przez nie na wszystkie naraz, spokojnie.
<laughs> Oj, nie wiem, nie wiem. No już kiedyś skombinuj, zrób tylko na YouTubie.
Nie, to nie jest to, bo to inny serwer to wszystko przepuszcza.
Ale siedź za... Ale wy-, wysyłasz na trzy serwery.
Nie, wysyłam na jeden serwer, a on rozsyła dalej.
Aha.
Spokojnie, zawsze działało, zawsze było git. Teraz nie działa, bo jest nie git.
Odpocznij.
Spokojnie, profesjonalistą jestem od wspinaczki, jestem Bear Grylls.
No dobra, tu już podejdziesz.
O, jestem. Wow. O, wow. O, wow.
No teraz, teraz możesz się zabić, a jak na lotnie to się nigdy nie zabijesz, nie?
Jak mam lotnię, to zawsze mogę sobie wylądować, jest spoko.
Yeah.
Dobra, dobra. Już czekam na te momenty, w których będziesz musiał mi powiedzieć, jak debilowi. Idź tam, przełóż to, obróć to, napluj,
<laughs> A pokaż mi, jakie masz moce.
przekręć, polisz.
Wszystkie, wszystkie moce odblokowane masz?
Nie, mam bomby i te przesuwanie tych metalowych rzeczy.
Tylko to. Nie masz wody, nie masz e, zamrażacza.
Teraz odblokowuję, nie? To mi się... Teraz pewnie odblokuję to. Albo w następnej mapie. No teraz te cztery mapy odblokowują mi chyba wszystkie moce, nie? Jak dobrze pamiętam.
Mm, tak, te cztery odblokowałem wszystkie moce. No.
No, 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 właśnie jakoś tak było, że, że najpierw muszę iść tam, żeby...
I mało tego, jeszcze nie dostaniesz paralotni, jeszcze trzeba coś tam robić z tą paralotnią.
Nie no, paralotnie dostanę, jak odblokuję te wszystkie te... Te wszystkie shriny chyba, nie wiem, te cztery te, cztery, te, te cztery jaskinie, nie wiem, jak to się nazywa po polsku, kurde, nie ma opcji pewnie jakiejś.
Teraz chyba odblokujesz e, e, ten zamrażacz wody albo coś.
O, skapnie na mnie miłość boska i będzie jakaś moc dodatkowa. Your wife is from Poland? Oh, okay, that's good. That's, uh, that have to be a pretty woman, I think so. Women uh, from Poland is uh, are uh, the beautifulness.
Poland is the great country on the world.
Yes, yes, yes. Uh, Polish women are the best, I think so. In my opinion, <laughs> of course, my opinion. Uh, okay. O, okej, tak to działa, zatrzymywanie.
The most easy, quiet, the right country. <laughs> O, i teraz, ale nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Musisz sobie zrobić most, po którym masz przebieg.
Aha, dobra, musiałem zobaczyć, jak to działa, wiesz? <laughs> Zauważyłem, że tak nie przejdę.
<laughs>
Zauważyłem, że to jest średni pomysł.
Na upartego jeszcze po zębatce byś poszedł, nie? Ale... <laughs>
Mówisz, że dałoby się?
No co? No i teraz leć, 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 leć.
Okej. Chciałem spróbować.
Dobra, i teraz uważaj na tę kulę tam, nie? Tą kulę możesz też zamrozić.
Kula daje fula, wiesz o tym?
Tę kulę też możesz zamrozić.
Jak wejdziesz w tą kulę naparzał w jednym kierunku, to wzmocnisz siłę uderzenia. Jak ona puści, to cała ta moc kinetyczna pójdzie.
No, to jest zarąbisty motyw. Powiem szczerze, uwielbiam go tak naprawdę. To jest coś, co mówię.
O, masz tora, młot to. Musisz go wziąć, wywal coś.
No kurde, jak się wchodzi do interfejsu, no. O, dobra, mam.
No wejdź nad tym, e, na, na, na plus. Na minus masz mapę.
Mhm. No, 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 już widzę, widzę, widzę.
Wywal ten miecz, który jest... Wy, wywal jedną ten, jeden topór.
Dobra. Zuży-, wyrzu-, wyrzucę ten, bo chyba jest bardziej zużyty. Przynajmniej go używałem, no nie wiem.
No tego wywal. On już sobie naciął. Weź młot. I podejdź do tamtej kuli, która jest. Musisz ją zamrozić i potem naparzać tym młotem w tą kulę cały czas.
Oh yeah.
Tam o.
I am talking good English? I don't think so about that, but okay, no, no problem. It's nice to hear that. Uh, okej, jak to działało teraz? Ja pierdzielę. Po prostu jak się gra kilka gier naraz, to jest jakiś po prostu...
L jeden. Tylko musisz tą moc wybrać, nie? Krzyżyk do góry. Dobra, i teraz zamroź. I zapierdol z młotka. To porządnie, jeszcze raz, jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Pali wraca.
Naparzać z całej siły.
Spoko.
Mocniej. Dobra.
<laughs> Ten to tam opóźnienie pół godziny. Napierdalaj go tam, dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Opóźnienie pół godziny, cholera.
<laughs> A ja już dawno, wiesz, biegnę sobie tylko kończyć grę. A już pokon-, pokonuję ostatniego bossa, nie? A ty mówisz, bij ten kamień, bij!
A ja go biję tak długo, aż ta strzałka pulsuje na czerwono. <laughs>
Nie, wiesz co, bo ja jestem minimalistą. Spirit Orb, yeah! Okej, nice. E, ogólnie, z tego co wiem, nie wiem, czy, jaki mamy plan, ale ja mam plan, żeby zraszować Master Sworda. E, trzeba czterdzieści tych jaskiń zrobić i wtedy mając trzynaście życia można iść wyciągnąć miecz, który się nie psuje.
O. O proszę, a ja ten tutaj zauważyłem coś, że jak kupiłem tego D L C ka do Zeldy, mam coś do e, Chronicles Xenoblade. Jakąś akcję z tym.
Serio?
Nie wiem, no coś tutaj mi wyszło w Zeldzie.
No ale pechowo, kurde, ja bym chciał, ja bym chciała.
Że mam jakąś misję, ale którą tylko mogę zrobić, jak posiadam Xenoblade. Tak będę ją robił, to ci powiem, co masz zrobić w Xenoblade.
Okej, dobra.
To jak kupisz ten D L C. Niebieski.
A, to D L C jest zawsze. Myślałem, że jakąś edycję specjalną kupiłeś. No widzisz.
Nie, nie, ja kupiłem, tą grę miałem, z, kupiłem razem z konsolą, a D L C za dwadzieścia euro chyba.
Ale to D L C...
Ze, ze shopu, nie? E-shopu.
Ty to pojechałeś od razu, co?
I tam masz dodatkowe misje.
Od razu wszystko kupiłeś? No i siema.
No, ja tam dałem czterysta chyba dwadzieścia euro i dostałem e, Zeldę, dostałem Diablo, e, piórnik i oklejoną już szybkę.
A, widzisz, ładnie, ładnie. Dobry zestaw.
Oni już, Nintendo już oryginalnie okleja szybki.
Tak? O wow.
No. Tylko nie szkłem, a folią, nie? Ale zajebiście robią to. Fajnie ta folia.
Ej, dobra, teraz jak mam tam wleźć? Powiedz mi.
Ta, tam już byłeś, nie? Teraz szukaj następnego.
No ten niebieski, no już, tfu, żółty.
Niebieskie są już zajęte. Żółty musi.
Żółty, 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 żółty punkt, który mam zrobiony, to jest tam na pewno, ale tam jest zimno. Dobra, biegnę, chuj.
No to dobra, no to trzeba znaleźć kociołek.
Kociołek Panoramixa muszę znaleźć.
No, dokładnie. Kociołek Panoramixa i zrobimy ten mik-, miksturę.
Dobra, zrobię wielkiego miksa YouTube'a, coś czuję.
Obelix, Obelix. <laughs>
Dobra, to ja wracam do punktu wyjścia, do mojego, mojego miejsca, gdzie się wskrzesiłem, czy co tam mi zrobili.
I zmień tą broń, nie? Zostaw sobie ten młot na później, a weź tam używaj jakiejś słaby.
A, no ten młot. A powiedz mi, jak uderzam w kamień, to ten młot też się psuje?
On się zawsze będzie psuł. Nawet jakbyś używał drzewo.
Ja pier... Kurde, ja jestem ze mnie robią.
Mniej, kamień więcej.
Jezu, to jest najgorsza mechanika, jaka w tej grze jest. Po prostu nienawidzę tego psucia broni. Ja pierdzielę. Czy się cieszę, że ma zajebistą broń, po czym dwa razy uderzy i po niej. Po prostu komedia.
No.
Najgorsze.
Niby no fajne, niby nie, no wiesz. Czemu wróciłeś do tego miejsca?
E, bo tam jest ognisko niedaleko.
Aha. Nie ognisko, kociołek musi być.
Taki kociołek. Uuu, kociołek! Uuu. A po co kociołek?
No. Mogą być kociołki niezapalone, wtedy to rozpalisz ognisko pod kociołkiem.
Tam obok niego chyba był kociołek. Chociaż teraz nie, nie, dam, nie dam, nie dam głowy sobie uciąć.
Aha, no to dobra.
Od tego, tego starego, nie? Tam co miał ognisko na początku. Się obok niego, widzisz, tam jest yy, obok, on ma ognisko, a obok niego jest kociołek, mi się wydaje. Ale może nie.
A, no to dobra.
Albo jak, jak nie, to pójdziemy dalej. Ja, ja chyba pamiętam, gdzie jest. Nie, on nie, on ma ognisko, cholera.
Tutaj do kościoła warto sobie ten kościół zaznaczyć na mapie, bo będziesz tutaj wracał się modlić, żeby powiększyć siłę albo ten wytrzymałość, albo zdrowie.
A po co?
Nie ma kociołka. A pogadaj z nim, może ci jakąś misję da.
Później z nim pogadam. Lamus jeden.
A to jest ten gościu, który, który ci da ten, nie?
Paralotnie, no.
Mm.
To nie jest paralotnia tak w ogóle, to jest chyba zwykła jakaś lotnia czy coś. Żadnej tam pary nie ma.
No, kawałek szmaty na tym. Na kiju.
Się gnojek spali. Nie chce się spalić. Co za gnojek. Glut mnie goni! Spieprzaj, glucie. Nie mogę schować tej broni, bo teraz zgaśnie, no. Muszę, muszę uciekać przed nim.
No to napalaj go ogniem i cofnij się, bo tam zbieraj, zabijaj ich, cofnij się, jabłka. Ty se nie biegaj, to nie jest Far Cry.
Ale ja biegnę cholera z tą pochodnią, żeby rozpalić kociołek, no.
To napal-, nawalaj go tą pochodnią, o.
A nie zepsuje się pochodnia?
No, tam wiesz, dwa, trzy, to nie.
No właśnie, widzisz, bo ja to nie tak, że biegnę, ja po prostu... Ja pierdzielę jeszcze...
Ty nie musisz wie-, ty możesz odpalić po-, możesz, możesz odpalić pochodnie też.
Dobra, dobra, to już jest...
O, tego nie wiedziałem, że jak zapalonym za-, weźmiesz, nawalisz tego wodniaka, to masz ten żółty, że możesz kamieniem, kamień, pod toporem w kamień zawalić i robisz iskrę.
<laughs> Aha, widzisz. Ale skąd mam ten kamień wyczasnąć? Cześć Noras, siemanko.
A weź pokaż inwentarę. Pokaż plecak.
Chwila, idę blać się, kurde, z tymi dziobasami. Ha, czyli mówię, że jest żółty, kiedy zabiję go po, po, po podpaleniu. Ciekawie.
Te niebieskie to są nie, nic nie warte rzeczy. Mi się one jeszcze do niczego nie przydały.
Jeszcze, nie wiadomo, co później, nie?
<laughs> No a ich mam najwięcej, nie? Zawsze je sprzedaję.
Później się, później się okaże, że nagle ten, że to jest nagle kluczowy przedmiot.
<laughs> Jo. Jeps. I teraz zobacz, co to dał. O, te skrzydła, te skrzydła, kości, oczy, to wszystko byś potrzebował na mikstury.
No teraz tak.
A grzyby, e, jabłka, jakieś zioła, no to na jedzenie, nie?
Mhm. No dobra.
O, strzały, dobrze.
Okej, to ma sens.
To zbieraj, wszędzie gdzie się coś świeci, to tam leci.